A więc siemanko, ja jestem trixx. Słuchajcie, mam bardzo dobrą nowinę. Mój kanał osiągnął sto subskrypcji. Ja Wam oczywiście za to bardzo dziękuję z całego serduszka. W ramach takiego podziękowania wykonałem paczkę efektów do Photoshopa, yy, które mają jakby motyw główny to jest Valorant, więc mam tam różne rzeczy związane z Valorantem, które będziecie mogli sobie bez problemu przekopiować i teraz sobie, teraz Wam pokażę, jak tą paczkę obsługiwać i co w niej, co się w niej znajduje, więc zapraszam Was do oglądania. Dobra, słuchajcie, mam tutaj naszą paczkę trixx Valorant Pack. Dziękuję za pobranie paczki. Ok, najpierw co musimy zrobić, to tutaj trzeba się zająć głównie tym panelem. Yy, mamy tutaj pierwsza rzecz, schowaj to. To trzeba sobie schować. Klikamy sobie tutaj na to nasze oczko i to nam się automatycznie chowa i pokazuje nam się to takie powinno tło. Mamy tutaj różne foldery kolorowe i zacznijmy od pierwszego kolo-, e, folderu, czyli kolory. Tutaj trzeba sobie nacisnąć oczko i bum, macie pokazane. Proszę bardzo, wszystkie kolorki. Jeżeli chcecie, możecie sobie bez problemu skopiować za pomoc-, e, skopiować za pomocą tego narzędzia. Są to oficjalne kolory Valoranta, więc, y, będziecie mogli sobie z nich korzystać. Y, jakby co, również możecie sobie wziąć takie to i przenieść, trzymając przenieść do jakiegoś tam waszego projektu i wtedy na przykład tylko chcecie wiedzieć, szybko kopiujecie i macie pięknie te. Kolejna rzecz, y, kolejna rzecz, postacie. Mamy tutaj ostrzeżenie, że rendery nie są wykonane przeze mnie, yy, więc nie należą do mnie. Mam tutaj wszystko, wszystkie postacie ogólnie takie o, tutaj, ok, spoko. Yy, kolejny tekst. Tekst, yy, mamy tutaj, trzeba co pokazać i mamy różne teksty pasujące troszkę do postaci, jak wiecie, Reyna ma takie fioletowe, Phoenix takie troszkę ogniste, Killjoy, o, wszystko widzicie, mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeżeli chcecie sobie takiego, yy, jeżeli chcemy sobie takiego tekstu użyć, wchodzimy sobie tutaj w tekst, mam powiedzmy, chcemy sobie użyć Killjoy. Yy, naciskamy na to, prawy przycisk myszy, kopiuj styl warstwy i teraz jak sobie coś wpiszemy, cokolwiek, obojętnie, mamy to, prawym przyciskiem myszy i wklej styl warstwy. Jak widzicie, już od razu wszystko pięknie działa. Yy, działa tak również, yy, tak działa w sumie z każdym, nie? Więc bez problemu można sobie tego użyć. Kolejna rzecz, yy, mamy P N G, czyli różne takie strzałki i takie inne. Zobaczcie, mamy takie dwie strzałki, znaki zapytania, Oraz dwa wykrzykniki. To są tam takie, mo-, mogą Wam się do czegoś kiedyś przydać. Światła. Światła, światła są to takie, że z dwóch stron mam takie odr-, e, leciutkie światła w każdym kolorze. Tak więc możecie sobie również tego użyć. Kolejna rzecz, obramowania. Są to najlepiej do miniaturek. Mamy białe, szare oraz taką czerwoną, czyli tą taką z koloru Valoranta. Teksturki są to takie bardzo fajne. Yy, ten, który możecie sobie użyć do miniaturek, bardzo dobrze to wygląda. Yy, ja używam sam to do miniaturek Insane na przykład. Yy, jak możecie teraz zobaczyć na ekranie, one są na tych miniaturkach. Yy, to co mamy dalej? Screeny. Screeny są to po prostu yy, zdjęcia różnych miejscówek z Valoranta, które można sobie użyć. Mam cztery z Ascenta, Have, jedną z Havena i dwie ze Splita, więc to już tam nie ma o tym, co, co o tym rozmawiać, bo to jest, mam nadzieję, że jasne. Kolejna rzecz, czyli czcionki. Mamy trzy czcionki. Futura S T D, Proxima Nova oraz Valorant. To są trzy czcionki, które według mnie są najfajniejsze do robienia takich miniaturek valorantowych albo tam ten. Yy, wszystkie trzymacie w tym folderze, który, yy, pobraliście sobie. Każda z nich jest fajna bardzo. Yy, jeżeli chcemy sobie czymś tam dopisać, no to wiadomo, że wybieramy sobie z tąd. I jeżeli chcemy sobie jakąś czcionkę dodać, no to trzeba zrobić coś takiego, że otwieramy ten plik z czcionką i naciskamy zainstaluj. Po zresetowaniu Photoshopa powinno być wszystko pięknie, ładnie. E, więc kolejną, już ostatnią rzeczą w naszym tym są loga gry. Mamy trzy, zwa-, e, mam trzy takie pojedyncze loga V w trzech kolorach. No i loga Valorant białe, szare oraz czerwone. Tutaj mamy jeszcze na koniec tło, ale tego nie, nie ruszajcie, ponieważ to jest właśnie to o. Więc tego nie, nie polecam ruszać, dlatego to jest zablokowane. No i ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za sto subskrypcji, które właśnie wbiliśmy na kanale. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. No i żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!